Nasza planeta Ziemia. Zamieszkuje ją około 6 miliardów ludzi. Historia każdego z nich, jedyna, niepowtarzalna, w części radosna, niekiedy trudna czy wręcz tragiczna, rozpoczęła się w jednym konkretnym momencie. Momencie poczęcia. Połączenia gamet matki i ojca. Przed zapłodnieniem do organizmu kobiety trafi około 100 milionów plemników, które mają do pokonania trudną drogę. Wiele z nich zgubi się, osłabnie, zostanie unieruchomionych. Plemniki przez macicę zdążają do jajowodu, gdzie czeka komórka jajowa. Te plemniki, które zdołają dotrzeć do celu, próbują wtargnąć do jej środka. Enzymy główki najbardziej skutecznego plemnika pomagają mu dostać się do wnętrza komórki jajowej. Tylko jednemu z nich uda się osiągnąć cel, jakim jest zespolenie z komórką jajową. Połączenie męskiej komórki rozrodczej plemnika z żeńską komórką jajową to początek życia nowego człowieka. Dziecko rozpoczyna życie jako pojedyncza komórka o średnicy około 0,1 mm. Przy połączeniu materiału genetycznego ojca i matki zostają zdeterminowane wszystkie cechy człowieka, między innymi płeć, kolor oczu, włosów, skóry, rysy twarzy, budowa ciała, tendencja do wysokiego lub niskiego wzrostu. Zaczęło się życie nowego człowieka. Przed narodzinami czeka je 9 miesięcy fascynującego i spektakularnie intensywnego rozwoju. Powstanie wysoko wyspecjalizowany nowy organizm o mózgu zbudowanym ze 100 miliardów komórek, między którymi istnieją miliony ciągle zmieniających się połączeń. Masa ciała człowieka od poczęcia do urodzenia powiększy się 11 milionów razy.
Po poczęciu dziecko wędruje kilka dni jajowodem do jamy macicy, gdzie następuje wszczepienie w błonę śluzową ścianki macicy. W okresie implantacji zarodek ludzki składa się z kilkuset komórek i ma średnicę około 0,14 mm. Poczęta istota ludzka, nowy człowiek, ma wymiar około 0,1 mm, ale posiada już precyzyjny genetyczny zapis dalszego wspaniałego rozwoju. W tej pierwszej komórce poczętego dziecka zawarte jest więcej informacji niż we wszystkich systemach Centrum Kosmicznego NASA na Florydzie. Podziwiamy wspaniałe drapacze chmur, dzieła sztuki, statki kosmiczne, ale czy pamiętamy, że ich twórcą jest człowiek, który rozpoczął życie od pojedynczej komórki nie większej niż kropka na końcu tego zdania? Od poczęcia ten maleńki człowiek rozwija się samodzielnie według zapisanego w jego genotypie unikalnego planu, czerpiąc z zewnątrz, poprzez organizm matki, substancje odżywcze. 21 dnia zaczyna bić serce. W tym czasie tworzą się też oczy. Pod koniec czwartego tygodnia możemy rozpoznać już soczewkę oka. Tydzień piąty. Serce jest już dalece uformowane. Pojawiają się spontaniczne wygięcia grzbietu i karku dziecka oraz jego podnoszenie i opadanie. Widoczne rączki i nóżki wykonują ruchy. Tydzień szósty. Tworzy się szkielet dziecka. Funkcjonują już nerki, płuca, wątroba i serce. W tym czasie można już za pomocą badania EEG zaobserwować aktywność mózgu dziecka. Pod koniec drugiego miesiąca życia wszystkie podstawowe narządy wewnętrzne są już ukształtowane. Zajmują właściwe miejsca i pełnią swoje funkcje. Wątroba i śledziona wytwarzają komórki krwiotwórcze. Żołądek wydziela soki trawienne. A nerki wychwytują kwas moczowy gromadzący się we krwi dziecka jako produkt przemiany materii.
Dalsze miesiące upłyną na doskonaleniu funkcji narządów i dojrzewaniu dziecka do życia poza łonem matki. W połowie siódmego tygodnia skóra dziecka w okolicy warg staje się wrażliwa na dotyk i jej lekkie podrażnienie powoduje reakcję całego ciała dziecka. Tydzień dziewiąty. Doskonali się zmysł dotyku. Podrażniona powieka zamyka się, a dłoń zwija się w piąstkę. Neurony w rdzeniu kręgowym zaczynają rozsyłać sygnały nerwowe do odrębnych kończyn tak, że mogą się one poruszać osobno. Powstaje nerw węchowy. Tydzień dziesiąty. Dziecko ćwiczy ruchy, balansując w macicy. Przeciąga się, podskakuje, ziewa, dotyka rączką głowy, rusza ustami, wykonuje ruchy rotacyjne wzdłuż osi ciała. Ruch chroni jego ciało przed przylgnięciem do macicy. Tydzień 11. Dziecko jest już bardzo aktywne. Może poruszać się nieprzerwanie przez około 8 minut, a odpoczywa niecałe 6 minut. Mały człowiek obraca głową, otwiera i zamyka usta, marszczy brwi i robi grymasy. Śmiech, kichanie czy kaszel matki pobudzają jego aktywność. Nos człowieka kształtuje się pomiędzy 11 a 15 tygodniem życia. Wody płodowe wypełniają uszy i otwory nosowe dziecka, dzięki czemu uczy się rozróżniać zapachy. Tydzień 12. Powstają gruczoły wytwarzające ślinę. Dziecko zaczyna połykać wody płodowe. Kształtuje się zmysł smaku. Zaobserwowano, że gdy do wód płodowych dodano glukozy, to dziecko połykało ich prawie dwukrotnie więcej. Gdy do wód płodowych wprowadzono substancję gorzką lub kwaśną, dziecko połykało ich znacznie mniej, a u niektórych dzieci zaobserwowano nawet grymasy na twarzy. Dzieci tańczą w macicy połączone z łożyskiem sznurem pępowinowym, jak kosmonauta ze statkiem kosmicznym. Tydzień 13. Na powierzchni brzusznej palców dłoni oraz stóp rowki naskórka tworzą linie papilarne o osobniczo specyficznym, genetycznie uwarunkowanym układzie, tak by w 16 tygodniu od poczęcia główne linie papilarne były już całkowicie ukształtowane.
Pod koniec trzeciego miesiąca dziecko wykazuje w swym zachowaniu cechy indywidualne. Mięśnie jego twarzy przyjmują układ zgodny z odziedziczonymi cechami. Skóra dziecka pokrywa się meszkiem. Pojawiają się zawiązki paznokci i zębów mlecznych. Szpik kostny zaczyna produkować krwinki, wątroba żółć, trzustka insulinę, przysadka hormon wzrostu. Wzrost tego maleńkiego człowieka wynosi około 9 cm, a waga około 30 gramów. Tydzień 14. Aparat słuchowy jest już wykształcony. Dziecko słyszy dźwięki dochodzące najpierw z organizmu matki, a potem także z zewnątrz. Dziecko słyszy głos matki i bicie jej serca, krążenie krwi, hałas wydobywający się z układu oddechowego i pokarmowego i odgłosy własnego serca. Światło dociera do macicy przez skórę brzucha matki jako poświata. Dziecko rozwija się w pomarańczowo-brunatnym mroku matczynego łona. Dlatego w późniejszym życiu przyciemniamy światło, gdy chcemy odpocząć, zrelaksować się, czuć się bezpiecznie. Przed urodzeniem dziecko rozróżnia natężenie światła. Od 26 tygodnia życia reaguje wzmożeniem ruchów i zmianą rytmu serca na nagłe oświetlenie brzucha matki. Szósty miesiąc ciąży. Pojawia się faza snu REM, w której charakterystyczną cechą są marzenia senne. Z fazą tą wiąże się przeżywanie emocji, zapamiętywanie, uwalnianie się od stresu. W siódmym miesiącu ciąży dzieci są już zdolne do płaczu. Naukowcy zaobserwowali objawy płaczu w odpowiedzi na nieszkodliwy hałas. Tydzień 15. Cała powierzchnia ciała dziecka reaguje już na dotyk. Duży ucisk na brzuch matki wywołuje u dziecka reakcję przeciwstawienia. Dziecko zwija się, okręca wokół własnej osi i kopie. Stara się ono uniknąć dotyku czy nakłucia, wykonując ruchy obronne. W czwartym miesiącu serce przepompowuje dziennie około 30 litrów krwi. W badaniach prowadzonych do 16 tygodnia udało się odnotować około 20 tysięcy różnych ruchów dziecka w ciągu jednego dnia. W 17 tygodniu życia dziecko zareaguje stresem na stres matki. W kolejnych tygodniach dziecko ćwiczy ruchy ssące warg. W 18 i 19 tygodniu dziecku rosną włosy, brwi i rzęsy.
Tydzień 20. Aktywność dziecka staje się regularna i zmienia się cyklicznie. Na przełomie piątego i szóstego miesiąca dziecko nabywa umiejętności funkcjonowania w dwóch stanach: czuwania i snu. Dziecko zaczyna poruszać się w indywidualny sposób, o którym decyduje odziedziczony temperament oraz tryb życia matki i jej aktywność. W 22 tygodniu życia dziecko waży około 500 gramów i mierzy 30 centymetrów. Mimo tak niepozornych wymiarów, urodzone w tym okresie wcześniaki udaje się już utrzymać przy życiu. Między czwartym a piątym miesiącem ciąży za pomocą badania USG możemy już rozpoznać płeć dziecka. Chociaż to, czy urodzi się dziewczynka czy chłopiec, określone jest już w momencie poczęcia. Okres prenatalny jest niezwykle ważną częścią naszego życia. Ma ogromny wpływ na to, jak później postrzegamy świat, jak myślimy, uczymy się, reagujemy, śnimy. Brak nam jednak konkretnych wspomnień z tego okresu. Ślady pamięci dotyczą wrażeń zmysłowych, pozycji ciała i ruchów, biorytmu i dominującego samopoczucia. Pamięć prenatalna sprawia, że dziecko przyjmuje pozycję płodową zaraz po urodzeniu, a potem w późniejszym życiu pozycja zwinięcia w kłębek daje rozluźnienie we śnie i w chwilach stresu. Po 9 miesiącach życia w łonie matki rodzi się dziecko. Tak w wielkim skrócie wygląda jego życie od poczęcia do narodzin. To ważny i najbardziej dynamiczny okres rozwoju człowieka. Każde z poczętych, a jeszcze nienarodzonych dzieci, niezależnie od płci, koloru skóry czy stanu zdrowia, zasługuje na najwyższy szacunek, właściwą opiekę, a przede wszystkim na bezwarunkową miłość ojca i matki. Nowonarodzone dziecko będzie się jeszcze długo rozwijać, aż w wieku około 20 lat osiągnie pełną dojrzałość biologiczną i psychiczną i da w przyszłości początek nowemu życiu.